Co robisz? Topisz złoto?
Nie, daję subika.
Proszę bardzo. Dlaczego tu siedzisz?
Mam trochę kłopotów. Powrót do obozu nie byłby teraz najlepszym wyjściem.
Co się stało?
Miałem całkiem niezłe kontakty z piratami, wiesz? Zawsze spotykaliśmy się nieopodal obozu, żeby pohandlować. Chłopie, kupowałem graty dla połowy ludzi z obozu. Tom załatw mi to, Tom załatw mi tamto. A ten bydlak Esteban wszystko zrujnował.
W jaki sposób?
Esteban wysłał jednego ze swoich ludzi, Juana. Koleś obserwował nas. A później, jak omawiałem interes z piratami, wyszedł z ciemności i ich pobił. Chłopie, ale ten gość był szybki. Na szczęście zdołałem uciec.
I od tamtej pory się tu ukrywasz?
Najpierw wróciłem do obozu i powiedziałem Fiskowi, Huno i innym chłopakom, żeby nie spodziewali się dostawy i że mogą za to podziękować Estebanowi. Jeśli Esteban dowie się, kto doniósł chłopakom, że to on za tym stoi, będę martwy. Dlatego nie wracam do obozu.
Coś jeszcze?
He? Przeważnie siedzę tutaj i liczę kamienie.
Wreszcie coś się dzieje. Wreszcie coś. Wreszcie.
Esteban nie żyje.
Naprawdę? Chłopie, to się nazywa mieć szczęście. Kto go zabił?
Powiedzmy, że ktoś, kogo znasz.
Dziękuję, że tu przyszedłeś. Teraz mogę wrócić do obozu.
Coś jeszcze?
W końcu mogę wrócić.